Chwilę minęło już od premiery Mavic trzy, który miał kilka wersji. Oprócz tej standardowej była jeszcze wersja Classic oraz wersja Pro, która jako pierwsza wprowadziła trzy kamery. Dzisiaj premierę ma Mavic cztery Pro, czyli właśnie te trzy kamery zamontowane na zupełnie nowym gimbalu, zupełnie nowej konstrukcji, z zupełnie nową aparaturą. Nowości mamy tutaj naprawdę dużo, od samej budowy tego drona, poprzez nowe czujniki, nową aparaturę, nowy układ kamery, zupełnie nowy gimbal, no i oczywiście nowe kamery, jednak w jakich aspektach nowy Mavic cztery Pro jest lepszy od Mavic trzy Pro, a w jakich gorszy? Zapraszam do materiału. Drona na testy wypożyczył mi dystrybutor tego sprzętu na Polskę, ale mam go dosłownie na kilka dni, więc nie traktowałbym tego materiału jako taką pełnoprawną recenzję, a raczej takie, powiedzmy, pierwsze wrażenia łamane przez no, jakieś tam testy poszczególnych elementów, ale jak zawsze w moich filmach postaram się tutaj napakować jak najwięcej informacji, żebyście mniej więcej wiedzieli, z czym macie do czynienia. Sam dron, choć podobny do poprzednika, to oczywiście ma tu kilka nowości. Pierwsze, na co pewnie zwrócicie uwagę, to ta kamera i gimbal. O nim jeszcze powiemy sobie więcej za chwilę. Mamy też nowe czujniki, które są tutaj porozmieszczane w taki trochę inny sposób niż wcześniej, bo nie są z przodu. No i jak teraz zauważyliście, jak tylko rozłożyłem tylne ramiona, to on od razu się włącza, tak jak było to w flipie. Zresztą podobnie jest z aparaturą. Jeśli chodzi o te czujniki, one są z każdej strony i mamy tutaj taki, powiedzmy, obraz trzysta sześćdziesiąt, a więc też wykrywanie przeszkód w takim stopniu. I to są czujniki, które są w stanie działać nawet w bardzo ciemnych warunkach. Jeśli jest totalny mrok, to tutaj z przodu mamy też lidar, który na froncie jest w stanie skanować nasze położenie i to, co się dzieje przed dronem, nawet w kompletnej ciemności. Sama jakość wykonania? Na bardzo dobrym poziomie. No tutaj nie musieli się aż tak czaić jak z mniejszymi maszynami, które muszą zmieścić się w jakiejś wadze, bo ten dron waży niestety powyżej dziewięciuset gramów, a to oznacza, że mamy tutaj klasę C dwa. To niestety wada i już poprzednik, czyli Mavic trzy Pro, przekroczył tę magiczną barierę. W dużym skrócie latanie tym dronem w niektórych strefach jest utrudnione. Mamy tutaj standardowo system lokalizatorów, takich jak G P S, Beidou, Galileo, no i oczywiście w razie utraty zasięgu dron dokładnie wraca na miejsce, z którego wystartował, ale ponieważ mamy tutaj lidar, tak samo jak w R trzy S, no to nawet jeśli tego G P S-a nie ma, albo wylecimy powiedzmy z budynku i polecimy gdzieś dalej, to on jest dokładnie w stanie wrócić śladami, którymi poleciał. Mało tego, jeśli nie poczekamy przy starcie na wszystkie satelity tak, żeby wybrał sobie miejsce startu, to on i tak dokładnie będzie pamiętał, skąd wystartował za pomocą takiego mapowania trzy D. Fajny bajer, oczywiście poprawiający bezpieczeństwo, ale przede wszystkim bardzo wygodny, bo nie musimy za każdym razem czekać na złapanie tych satelit, tylko rozkładamy i od razu możemy lecieć. To, co tu mam, to wersja Creator Combo, czyli nie mamy teraz takich wersji Cine, jak było to w poprzedniku, gdzie mieliśmy lepszą aparaturę, możliwość nagrywania w ProResie, tylko mamy zwykłą wersję i właśnie wersję Creator. Natomiast nie ma tu też ProResa w tej droższej wersji, mamy tylko All Intra. Jak dokładnie to wygląda, rozmieszczenie tych kamer i tak dalej, o tym jeszcze za chwilę. Nowy Mavic cztery na główną matrycę nadal ma cztery trzecie, tym razem jest to dwadzieścia osiem milimetrów, zmienna przysłona od f dwa zero do f jedenaście. W poprzedniku było to dwadzieścia cztery milimetry i f dwa osiem do f jedenaście. Tym razem matryca to dwadzieścia pięć megapikseli lub sto megapikseli, w poprzedniku dwadzieścia i nagrywa nam w sześć K do sześćdziesięciu klatek H D R, podczas gdy w poprzedniku było to pięć jeden K do pięćdziesięciu klatek. Co do tych stu megapikseli, no ja w tych przedpremierowych broszurach nie mam takich informacji, ale idę o zakład, że tak naprawdę matryca ma dwadzieścia pięć megapikseli, a w Beam dwa ma sto megapikseli, tak jak zresztą to było w poprzednikach różnych, gdzie mieliśmy dwanaście megapikseli, a w Beam dwa czterdzieści osiem. Idealnie dzieli się przez cztery. A skoro jesteśmy przy tych drugich matrycach, to siedemdziesiąt milimetrów nadal ma matrycę jeden przez jeden i trzy cala f dwa osiem, natomiast sto sześćdziesiąt sześć milimetrów, tym razem matryca to jeden przez jeden pięć, pięćdziesiąt megapikseli f dwa osiem. Więc jeśli chodzi o tę matrycę czy światło, no to mamy tutaj na papierze lepiej, ale skoro przy papierowych danych jesteśmy, to pomówmy o bitrate. Pozwólcie, że skorzystam sobie ze ściągi, żeby niczego nie pomylić, ale w poprzedniku tego drona bitrate na głównej kamerze to było dwieście megabitów, natomiast w ProResie, taką opcję mogliśmy dokupić, to było trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt dwa megabity. Na teleobiektywach było to sto sześćdziesiąt megabitów, a w ProResie tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem megabitów. Tutaj mamy maksymalnie sto osiemdziesiąt megabitów w H dwieście sześćdziesiąt pięć i dziewięćdziesiąt megabitów w H dwieście sześćdziesiąt cztery. Natomiast w tej wersji, czyli Creator Combo, która w teorii zastępuje tamtą wersję Cine, czyli tę wersję z ProResem, tutaj tego ProResa nie ma. E, mamy All Intra w H dwieście sześćdziesiąt cztery, e, i to jest tysiąc dwieście megabitów, czyli dużo mniej. To oczywiście dane papierowe, co do samej jakości obrazka pogadamy jeszcze później, ale teraz pomówmy o trybach. Oprócz tych stałek mamy oczywiście zoom cyfrowy. Standardowo musimy przeskakiwać pomiędzy tymi obiektywami, natomiast w trybie Explorer do takiego zwiedzania automatycznie nam tutaj przeskakuje. No i ten zoom hybrydowy, czyli głównie cyfrowy, mamy od jednokrotnego do dwudziestoczterokrotnego. Gimbal jest dość ciekawy, pozwala oczywiście standardowo obrócić się pionowo w dół, siedemdziesiąt stopni do góry, ale teraz także ma taki obrót trzysta sześćdziesiąt, co pozwoli nam zrobić takie ujęcie jak z pralki. Jest do tego gotowy tryb, który delikatnie leci nam do przodu, sam dobiera prędkość tego i robi no już takie gotowe ujęcie. Ten obrót gimbala pozwala nam również na filmowanie i robienie zdjęć w pionie. Możemy standardowo obrócić ten gimbal przy pomocy aplikacji lub obracając cały ekran na tej nowej aparaturze, choć zakres pracy tego gimbala pewnie większość z nas rozczaruje, bo niestety jest bardzo mały. A skoro przy aparaturze już jesteśmy, to w podstawowym zestawie dostaniemy R C dwa, natomiast jeśli skusimy się na droższy zestaw, To dostaniemy nową wersję Pro, czyli z takim ekranem, który automatycznie po rozłożeniu włączy nam tę aparaturę, włączy ją bardzo szybko. Przy okazji zwróćcie uwagę, jak fajnie chowają się tutaj te drążki, więc działa to automatycznie. Mamy tutaj siedmiocalowy wyświetlacz micro L E D z pikiem jasności do dwóch tysięcy nitów, a stałe z tego co pamiętam tysiąc sześćset, także naprawdę w pełnym słońcu dalej tutaj naprawdę fajnie to wszystko widać. Aparatura ma trochę taki vibe jak z Phantoma cztery, jest trochę większa, ma mnóstwo tych przycisków do sterowania ekspozycją, do zmiany obiektywów, pokrętło od zooma, pokrętło od gimbala, programowalne przyciski z tyłu. No i tak jak już mówiłem, ten wbudowany ekran tutaj naprawdę robi robotę. I tak jak wspominałem, ekran możemy sobie obrócić tak pionowo, wtedy gimbal też się automatycznie obróci i wtedy zarówno nagrywamy, jak i mamy podgląd w pionie. Na dole rzecz jasna karta pamięci, U S B C i H D M I. Ok, pomówmy o samym locie. Jest mega precyzyjny, fajnie się ten dron zbiera, zwłaszcza w tym trybie sport. Co prawda do tych dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, które producent tutaj obiecuje, nie udało mi się go rozpędzić, ale tak między siedemdziesiąt a osiemdziesiąt kilometrów spokojnie nim można robić. No i nawet w zwykłym trybie z czujnikami pozwala się rozpędzać do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Także spoko. Dron z włączonymi czujnikami, czyli w tym trybie normal, yy, pozwoli nam latać nawet do pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, ale tylko na otwartej przestrzeni. Już z daleka widzi przeszkody i powiedzmy rozpędzimy sobie go teraz do tych powiedzmy, nie wiem, czterdziestu na godzinę, zobaczymy ile się uda. I zwróćcie uwagę, jak dużo wcześniej, o, już zaczyna zwalniać, już wykrywa tamte drzewa i dalej pozwala nam lecieć do przodu, ale już z dużo niższą prędkością, także no to też nie jest tak, że będzie leciał pięćdziesiąt kilometrów na godzinę non-stop i dopiero się zatrzyma przed samą ścianą, e, tylko już z daleka wykrywa sobie te przeszkody i odpowiednio nam e, zwolni. Szczerze mówiąc tak, no z jednej strony fajnie, bo mamy dużo większą swobodę, jeśli chodzi o latanie trochę szybciej, nie zmieniając trybów, ale z drugiej, jeśli latacie w miejscach, gdzie jest dużo tych przeszkód i on co chwilę będzie je wykrywał z różnych stron, no to może to być trochę denerwujące, bo nie ma tej płynności latania. Zawsze oczywiście możemy włączyć tryb sport albo wyłączyć sobie te czujniki, no ale jeśli latacie w jakichś trudniejszych warunkach i nie chcecie ryzykować utratą maszyny, no to pewnie lepiej je zostawić. Z trybów automatycznych mamy wspomniany spin, który obraca nam tą kamerą jak w pralce, wszelkiego rodzaju mastershoty, które znamy już z poprzednich wersji, panoramy, większość głównym obiektywem, ale są na przykład takie, gdzie możemy użyć siedemdziesiąt milimetrów, aby na przykład zrobić sferę. Mamy mieć tutaj polepszony tracking samochodów i testowałem to w różnych warunkach, przy różnych prędkościach i na różnych obiektywach i ogólnie Active Tracking działa bardzo dobrze, choć też do pewnej prędkości, ale nawet jeśli samochodem gdzieś uciekniemy, to on nawet z kilkuset metrów jest w stanie trzymać w kadrze ten samochód, jeśli tylko zwolnimy, to jest w stanie go dogonić. I to działa zarówno na tym obiektywie dwadzieścia osiem milimetrów, jak i siedemdziesiąt. Na pewno zainteresuje Was czas lotu tym dronem, bo producent tutaj podaje jakieś pięćdziesiąt jeden minut od stu procent do zera w laboratoryjnych warunkach. Jak to wygląda w praktyce? No mi latając tak, powiedziałbym, nie oszczędzając go jakoś szczególnie, wyszło jakieś trzydzieści pięć minut i już kazał powoli lądować, tam do siedemnastu procent udało się to zbić. To pewnie gdybyśmy latali delikatniej przy bezwietrznej pogodzie, pewnie jakieś czterdzieści minut uda się uzyskać, zjeżdżając jeszcze z tych siedemnastu procent. Natomiast o ile nie robicie na przykład jakiejś transmisji na żywo, gdzie musicie być cały czas w powietrzu, to szczerze mówiąc te trzydzieści pięć minut to jest aż za dużo, bo zazwyczaj kiedy jestem na jakiejś miejscówce, to wyrabiam się w jakieś dwadzieścia minut, żeby ograć ją z każdej strony, a potem te piętnaście minut tak naprawdę nie ma co robić, więc oczywiście możemy wylądować, władować te baterie do tego huba i na przykład mając kilka rozładowanych baterii, poświęcić dwie, aby naładować jedną. Tak czy inaczej czas lotu jest naprawdę ok. System transmisji obrazu w tym dronie to O cztery plus, no i standardowo obiecują tutaj jakieś astronomiczne zasięgi. Podgląd na tej nowej aparaturze jest w sześćdziesięciu klatkach Full H D w dziesięciu bitach, także naprawdę jesteśmy w stanie dobrze dobrać te kolorki. No i naprawdę wygląda to świetnie, odlatując nawet gdzieś dalej, to ciężko tutaj o jakąś przycinkę, a przynajmniej według relacji kolegi kolegi, który ponoć twierdzi, że na otwartych polach pierwsza przycinka pojawiła się dopiero po siedmiu i pół kilometrach i tak naprawdę trzeba było wracać z uwagi na baterię. Więc latając nawet w większych zakłóceniach, bliżej, bo oczywiście nikt raczej na takie odległości nie lata, możecie mieć pewność, że tutaj ten zasięg jest naprawdę bardzo dobry. Co do samej jakości obrazu, to tu pozwolę Wam się też wypowiedzieć, bo oczywiście surówki z tego drona będą dostępne w opisie tego filmu do pobrania. Jest oczywiście bardzo dobrze, ale ciężko nie odnieść wrażenia, że trochę się tym produktem cofnęli, jeśli chodzi o ten bitrate. Sam wachlarz tych kamer daje oczywiście ogromne możliwości, żeby nagrać coś z trochę nowej perspektywy, bo te ujęcia z takich standardowych dwudziestu czterech milimetrów z drona są tak oklepane, że już ciężko na to patrzeć. Tutaj, mimo iż wcześniej nie byłem jakimś szczególnym fanem tych stu sześćdziesięciu sześciu milimetrów, to zaczynam to trochę doceniać, zwłaszcza w wydaniu z tą nową optyką. Wiadomo, to jest sto sześćdziesiąt sześć milimetrów zamontowane na gimbalu w dronie, który miota w powietrzu, więc jeśli mocniej wieje, no to nadal zdarzają się takie delikatne drgania i nadal występuje problem z tym delikatnym podnoszeniem i opadaniem, ale i tak da się zrobić tym ciekawe ujęcia. siedemdziesiąt milimetrów to mój ulubiony obiektyw, bo chyba najczęściej go używam i tak jak podobał mi się w R trzy, tutaj również spisuje się świetnie. No niestety D J I idzie w coraz cięższe te drony. Dawno już przekroczył wagę dziewięćset gramów, więc latanie tym może być bardziej problematyczne w niektórych scenariuszach. I podtrzymuję to, co powiedziałem jeszcze w materiale o trzy Pro, że bardzo bym chciał, żeby D J I wypuściło wersję takiego drona z mniejszą baterią, bo ja z chęcią poświęcę nawet te dziesięć minut latania na rzecz tej wagi. Gdyby był lżejszy, to dostałby klasę C jeden i po prostu łatwiej by się tym latało. No ale wiadomo, D J I samą Europą nie żyje. Czy w takiej formie ten dron jest atrakcyjny? No generalnie ci bardziej wymagający będą mieli dość trudną decyzję, bo z jednej strony mamy gorszy bitrate, ale z drugiej strony nowsze matryce, lepszą optykę, jaśniejszą przede wszystkim. No i nie mówiąc oczywiście o tej nowszej konstrukcji i świetnej aparaturze. Więc są oczywiście plusy i minusy i tak jak mówię, ci bardziej wymagający będą musieli zdecydować.
A jeśli ci mniej wymagający też chcą mieć taki obiektyw i taki czas lotu, to ja osobiście polecam R trzy, bo nadal jest to świetna opcja. No dobrze, moi drodzy, taka nowość od D J I. Koniecznie napiszcie mi w komentarzach, co myślicie o nowym Mavic cztery Pro. Czy planujecie sobie kupić go w zwykłej wersji, czy może w wersji Cine, a może zostaniecie przy swoim miniaczu. Ja prawdopodobnie zostanę przy miniaczu, a jak Wy? Tak jak mówię, zapraszam do komentowania na mojego Instagrama i widzimy się jak zawsze w następnym odcinku. Trzymajcie się!